Przyjdź, ukochana. Przyjdź na spotkanie ze mną w mojej Eucharystii, gdzie jestem obecny cały, w moich pragnieniach miłości i samotności Twojego serca. Uczyń w sobie pustkę. Chcę zająć całe miejsce w Tobie. Ty cierpisz. Wiesz przecież, moja córko, że między mną a Tobą nie może istnieć nic połowicznego. Cierpienie, moje dziecko, znajduje w końcu upust.
A Jezus wydaje się mówić:
Tak długo będziesz wierna, jak długo mnie nie opuścisz. Ja będę cię darzył moimi łaskami, a w moim sercu będzie dla ciebie przebaczenie. Moje miłosierdzie, które podziwiasz, stale dociera tam, gdzie jest potrzebne.
Sprawiłam ci ból, a bardzo cię kocham.
Tak, byłaś zmartwieniem i radością.
Czego oczekujesz ode mnie?
Co za pytanie.
Panie, pozwól, że powtórzę pytanie. Czego oczekujesz ode mnie?
Zmuszasz mnie do powtarzania tych prostych słów. Kocham Ciebie.
Panie, kocham Cię.
Kochaj mnie, moje dziecko. Jesteś zmęczona, a zmęczenie dużo tłumaczy.
Panie, Ty stale mi wybaczasz.
Miłość stale wybacza. Chciałbym Cię widzieć wypoczętą. Ufaj w to. Jestem przy Tobie i nigdy Cię nie opuszczę.
Panie, spraw, abym ja Ciebie nigdy nie opuściła.
Nie licz na siebie. Zaufaj mi. Im słabsza jesteś, tym więcej daję Ci mojej siły i mocy kochania. Zawierz mi. Prowadziłem Cię drogami, które wydawały się błędne, ale ja nigdy Cię nie opuściłem. Posłużyłem się Tobą na swój sposób, aby zrealizować przepiękny cel miłości, wytyczony na całą wieczność.
Błogosławieństwa Boskiego Serca Jezusa.
Mogę w ciągu kilku chwil olśnić Twoje serce błogosławieństwem mojego przenajświętszego serca. Jesteś bardzo szczęśliwa Ty, która odpowiedziałaś na wezwanie mojego przenajświętszego serca. Szczęśliwa jesteś Ty, która uwierzyłaś w Jego dobroć. Szczęśliwa jesteś Ty, która wszystkiego od Niego oczekujesz. Szczęśliwa jesteś Ty, która zetknęłaś się w Nim z Jego miłosierdziem.
Szczęśliwa jesteś Ty, która wierzysz w Jego miłosierną miłość. Szczęśliwa jesteś Ty, której życie upływa na zgłębianiu Jego tajemnic. Szczęśliwa jesteś Ty, której jedyną troską jest, ażeby inni Go poznali. Szczęśliwa jesteś Ty, która w cierpieniu znajdujesz w Nim ucieczkę. Szczęśliwa jesteś Ty, która znajdujesz w Nim siłę przebaczenia. Szczęśliwa jesteś Ty, która kochasz w Nim. Szczęśliwa jesteś Ty, która nie zważasz na żaden ból, żadne upokorzenie. Szczęśliwa jesteś Ty, która dzielisz trwogę mojego przenajświętszego serca, aby uratować dusze innych ludzi. Szczęśliwa jesteś Ty, która rozumiesz, że Twoje zbawienie jest tylko w Nim. Szczęśliwa jesteś Ty, która swoimi czynisz Jego wymogi miłości. Szczęśliwa jesteś Ty, że czerpiesz z Niego siłę i ukojenie dla wszystkich. Szczęśliwa jesteś Ty, która czcisz to serce, które tak bardzo ukochało ludzi, a które tak mało oni kochają. Szczęśliwa jesteś Ty, że wybrałaś to opiekuńcze schronienie, jak fortecę miłości, przeciw której nikt nic nie może. Szczęśliwa jesteś Ty, która zrozumiałaś, że jestem łagodny i pokornego serca. Tak, szczęśliwi są ubodzy, których jedyne bogactwo wywodzi się z mojego przenajświętszego serca. Szczęśliwa jesteś Ty, która dzięki mojej łasce odkryłaś źródło wszelkich łask, samo centrum miłości. Szczęśliwa jesteś Ty, że poznałaś, czym jest pragnienie miłości, które przepełnia moje przenajświętsze serce. Szczęśliwa jesteś Ty, że dajesz mi codziennie echo Twojej miłości, bo zaprawdę przemieniają się one w złoto boskiego miłosierdzia. Szczęśliwa jesteś Ty, która dajesz mi wszystko, która ofiarujesz, cierpisz i radujesz się w tym sercu wszechkonającym. Tak, szczęśliwa jesteś Ty, która potwierdzasz dobro, zaprzeczasz tylko złu, Ty, która przyjmujesz w swoim biednym sercu bicie mojego najświętszego serca, jego radość za to, że widzicie wierną i poddaną, uważnie słuchającą jego głosu.
Moje serce otwarte na nędzę świata przyjmuje do siebie zbłąkane dusze i wprowadza je do tego miejsca świętego, gdzie są bezpieczne i z trudem mogłyby stąd wyjść. Drzwi są otwarte, aby wejść, ale zamknięte, aby wyjść. Wierz we mnie, wierz w moją dobroć, wierz w moje miłosierdzie, a będziesz zbawiona. Jestem Twoim zbawieniem i Twoim życiem. Ale bądź zawsze w bezpiecznym schronieniu mojego boskiego serca. Rozdawaj innym, a szczególnie ubogim w miłości. Rozdawaj to, co dostajesz hojnie, ze źródła miłości, która Cię przepełnia. Ludzie znajdują cel i sens w komunii Twojego serca z moim sercem. O dziecko, dobrze, że rozumiesz, że bez mojej pomocy nic nie możesz. Bez mojej pomocy podążasz ku zgubie. Jeśli zabraknie ci pokory, nic nie będę mógł z tobą uczynić. A przecież chcę czynić z tobą i nic nie chcę czynić bez ciebie. Chcę, abyś była święta, oczyszczona, uświęcona moją miłością. Chcę wszystkiego, co ty zrobisz. Chcę ciebie taką, jaka jesteś, moje małe nic. Posłużę się tobą po to, aby podbić świat niedowiarków i egoistów. Tych dwóch rzeczy musisz unikać. Niszczę sceptycyzm i egoizm w każdym człowieku dobrej woli. Nie chcę zrobić ci krzywdy. Zbyt cię kocham, ale pozwól, że ciebie też wezmę pod uwagę. Dusze zdążają ku przepaści.
A ja muszę milczeć przez posłuszeństwo.
Znajdź głosy, które będą krzyczeć na pustyni.
Jestem mała i biedna. Co mogę?
Znajdź mi głosy te, które się nie boją.
Czy więc ty, Panie, który znasz serca do głębi, nie możesz znaleźć takich, których strach nie obleciał?
Trzeba modlić się i działać, bo modlitwa bez uczynków jest niczym. Wspomnij Dawida.
Brak mi broni, którą mogłabym pokonać diabelską machinę, jaką jest dzisiejszy świat.
Gdzie jest twoja miłość, która na wszystko się ośmiela? Serca proste nie znają złożoności ducha bojaźliwego.
Panie, z trudem rozumiem, co chcesz mi powiedzieć.
Nie wymagam niemożliwego. To, co niemożliwe, zachowuję dla siebie.
A więc czego chcesz ode mnie?
Tego, co ci podpowiadam w danym momencie.
Więc skąd mam wiedzieć?
Moja córko, czy teraz z trudem rozpoznajesz mój głos?
To, czego się domyślam, nie odważę się napisać. Myślę o Legionie.
Ja się nim zajmę. Pewnego dnia powiedziałem ci, krzyczcie głośniej niż tłum, on was usłyszy. Cisza jest dobra wtedy, gdy można z niej czerpać siłę do działania. Jest cisza, która pod pozorem modlitwy ukrywa przewinienia i z tej ciszy trzeba się będzie wytłumaczyć.
Panie, nie mogę Cię poznać. Skąd Twa surowość?
Bo przyszedł czas, który zapowiedziałem. Czas działania. Czy dość głosów przyłączy się, aby wzmocnić moje wezwanie?
Panie, Ty wiesz wszystko. Spraw, aby dużo ludzi przyłączyło się do Ciebie i niech świat obiegnie głośne wezwanie miłości.
Moja biedna, ukochana duszyczka posiada taką siłę głosu, o którym nie można zapomnieć i który powinni podtrzymywać ci, którzy ją otaczają.
Panie, jestem niczym.
Ja z niczego stworzyłem świat.
Co powie mój spowiednik na temat mojego dialogu z Jezusem?
Przemyśli to i wyciągnie wnioski.
Panie, Ty wszystko możesz.
Zapominasz, że moja wszechmoc nie działa od chwili, kiedy wy zaczynacie działać.
Proszę o potwierdzenie w modlitwie. Myślałam, czyżby to nie było prawdą? Jezus odpowiada.
Prawdziwe jest to, moje dziecko, co pobudza do dobra i do miłości Bożej.